Słychać mnie pewnie. Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo gorąco w ten grudniowy wieczór. I jak można powiedzieć, jak ten czas szybko biegnie. Dopiero byliśmy tutaj przy okazji grudniowej wystawy profesora Białogłowicza, świeżo po nagrodzie Kacha Ostrowskiego. A tu już minęło 12 miesięcy i kończymy kolejny rok i kolejny rok wystawienniczy w Galerii Sztuki Wirydarz. Ale kończymy go i zarazem tą wystawą rozpoczynamy nowy 2017, bo tak się zawsze dzieje, że te grudniowe wystawy przenoszone są na pierwszy miesiąc nowego roku. I kończymy i zaczynamy nowy rok artystą szczególnym, wybitnym twórcą z Krakowa, który mieszka w Żywcu, ale reprezentuje krakowską uczelnię Alma Mater, Akademię Sztuk Pięknych i jest wychowankiem wybitnego twórcy profesora Zbysława Maciejewskiego, niestety już nieżyjącego. Uważam, że chyba jednym z najzdolniejszych, jeżeli nie najzdolniejszym uczniem tegoż. Proszę Państwa, przed Państwem Andrzej Borowski. Witam gorąco, Andrzeju. Proszę Państwa, Andrzej Borowski, ufam, że mogę powiedzieć, że cieszymy się przyjaźnią z tym wybitnym artystą. Andrzej jest obecny od kilku dobrych lat na stałe w Galerii Wirydarz i jak napisałem, cieszymy się jego obrazami notorycznie. Też bierze udział w plenerach malarskich, które organizujemy i w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą, i w Nałęczowie, ale też czujemy jego nieustanną obecność, ponieważ to twórca, proszę Państwa, niezwykłej szlachetności. Jego malarstwo, pokuszę się tutaj o taką krótką recenzję, dla mnie to sakrum. Ten malarz jest zanurzony w sakrum i poprzez swoją osobę, i poprzez swoje życie, i poprzez swoje postępowanie, i poprzez swoją twórczość. Ale myślę, że podchodzi do sztuki i do swojej sztuki, do swojego malowania jak do sakrum. I czy to będzie akt, i czy to będzie martwa natura, czy pejzaż, czy inne dzieło Andrzeja Borowskiego w jego własnej technice, niepowtarzalnej, w niepowtarzalnej inkrustacji, łączeniu kolorów, w tematyce, w ukochaniu Śródziemnomorza i tej cywilizacji, która przecież nas tutaj stworzyła. To podchodzi nieustannie do obrazu jak do sakrum. I ja myślę, że to sakrum z jego twórczości przebija. Może nie w sposób tak zwany bezpośredni z tym, co nam się kojarzy ze słowem sakrum, ale sakrum ma pojemność szeroką, czyli z pewną właśnie niezwykłą też szlachetnością, duchowością, pewnym uniesieniem, pietyzmem. I myślę, że te wszystkie słowa odnoszą się do twórczości Andrzeja. Nie boję się powiedzieć, że jest to jeden z najważniejszych, bardzo ciekawych, bardzo intrygujących, absolutnie ukształtowanych polskich współczesnych malarzy średniego pokolenia. Jestem dumny, że możemy współpracować, jestem dumny, że Andrzej jest z nami i że możemy cieszyć się jego ostatnimi dziełami, które powstały w ostatnim roku, mimo przecież różnych też zawirowań zdrowotnych. Andrzej ma piekielną, nomen omen, siłę ducha i te obrazy powstały i ta wystawa będzie z nami do końca stycznia przyszłego roku. Bardzo Ci, Andrzeju, za to dziękuję. Tak kilka słów. Proszę Państwa, jako że rok mija, chciałem podziękować <clears throat> w sposób sprawny naszym dobrodziejom, firmom i osobom, instytucjom, które wspierają Galerię Sztuki Wirydarz. Bardzo dziękuję panu prezesowi Sajkiewiczowi, który nie mógł dzisiaj przybyć z powodów zdrowotnych na wernisaż. Jest we Wrocławiu firma Ekoplon, mecenas polskiej kultury, jest również mecenasem Galerii Sztuki Wirydarz. Bardzo dziękuję firmie Perła Browary Lubelskie S.A. i panu dyrektorowi generalnemu Andrzejowi Rutkowskiemu za nieustanne wsparcie. BGŻ BNP Paribas i pani Marzena Sendecka również jest z nami od wielu lat. Bardzo dziękuję. Firma Korn, Piotr Andrzejewski, Leszek Gwiazda. Bardzo dziękuję za nieustanne wsparcie. Port Lotniczy Lublin S.A. i pan prezes Krzysztof Wójtowicz. Bardzo serdecznie chciałem podziękować za wieloletnią już współpracę. Bardzo dziękuję znakomitej firmie Cafardini. Jest z nami pan Stanisław Piekarczyk z małżonką. Dziękuję. Proszę Państwa, jeżeli chcecie, taka dygresja, nosić znakomite garnitury, to zapraszam. Firma Cafardini spełni Państwa oczekiwania. To też sztuka, uszyć to, co oni robią. Segafredo Zanetti Poland z siedzibą w Bochni, mojej rodzinnej. Bardzo dziękuję tej firmie. Za patronat medialny Gazecie Wyborczej, artinfo.pl, Live i Telewizji Polskiej Lublin S.A. Za cały rok współpracy kolejny bardzo serdecznie dziękuję. Firmom Raben, firmie Auriga, pan Piotr Cybulski, Włoskie Wina. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy firmie Opel Lublin, Energozam, pan prezes Marek Tęcza, też firma wypróbowana, współpracująca z galerią od wielu lat. Dziękuję firmie Almat Bis, jest z nami Darek Chybik. Proszę Państwa, no, jeden z najlepszych oprawców w Polsce. Genialnie właśnie wystawa Andrzeja Borowskiego, ale wiele, wiele obrazów na ścianach są oprawianych przez Dariusza Krybika, Katowice, proszę zobaczyć, dojechali, nie ma śniegu, cieszę się, Darku, dziękuję Ci za miłą współpracę też na polu, że tak powiem, bezpośrednim, ale też za wielkiego artystycznego czuja, tak powiem kolokwialnie, którego prezentujesz w oprawie i w zakończeniu dzieł, bo to jest przecież bardzo istotna sytuacja. Dziękuję firmie Hades Szeroka, klub, bar, restauracja Hades Szeroka, Lech, Elżbieta i Lech Spalinowie, nieustanny festiwal ciasteczek wernisażowych trwa. Firmie VIP, nasza agencja reklamy, bardzo dziękuję Arturowi Sienkiewiczowi, hotelowi Waksman, hotelowi Dom na Podwalu i naszej drukarni AW Partner. Myślę, że wszystkich wymieniłem. Oczywiście pan prezydent Krzysztof Żuk i Wydział Kultury wspierają nas również od wielu lat. Bardzo serdecznie dziękuję za kolejny rok współpracy. Bardzo gorąco mojej małżonce Małgosi Zielińskiej za nieustanną cierpliwość i wielką robotę galeryjną. Bardzo Ci dziękuję, żono. Kochani Państwo, no właśnie, dzięki tym wszystkim osobom i instytucjom możemy się tu spotykać i prezentować polską sztukę współczesną, a dzisiaj Andrzeja Borowskiego malarstwo, a artyście oddaję w tej chwili głos.
Proszę Państwa, przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie tutaj na wystawę. Piotrze, dziękuję Ci serdecznie. Gosiu, dziękuję Ci serdecznie. Chciałem podziękować Kai również, która ze mną tu przyjechała. Chciałem podziękować moim kumplom, malarzom, którzy tutaj zawitali, szerokiej publiczności. Proszę Państwa, bardzo mi tu jest miło w Lublinie gościć po raz enty, a z wystawą po raz drugi. Wystawa miała miejsce 6,5 roku temu. Mam nadzieję, że Państwo, którzy tutaj zawitali po raz drugi od tego czasu, zauważyli coś nowego. Ja nie będę się tutaj tak może na temat malarstwa za bardzo wypowiadał, prawda? Bo jest tu mnóstwo moich kolegów starszych, młodszych, którzy sokolim okiem, prawda, dostrzegą różne rzeczy i później mnie poinformują na ten temat, co się działo. Państwa również zapraszam do tego, żeby zerknęli litościwie, a niektórzy może nawet się zachwycą, prawda? A propos sakrum, proszę Państwa, no to jest tylko malarstwo, więc proszę Państwa i sakrum, i profanum. Mam jeszcze wino, więc zapraszam wszystkich.
Brawa, proszę bardzo. Dziękuję, Andrzeju. Kochani Państwo, przed nami Andrzej Borowski, ale ja chciałem, korzystając z tej okazji, zawsze na grudniowym wernisażu prezentujemy kalendarz Galerii Sztuki Wirydarz na rok następny, czyli na 2017. Proszę Państwa, na 2017 zaproponujemy Wspólnie ze wybitnym artystą Stasysem Eidrigeviciusem kalendarz z jego wykwintnymi pracami. Będzie, myślę, do otrzymania niebawem w Wirydarzu. Jest to niekomercyjny kalendarz. Idzie na pewne festiwale, ciekawe też do Paryża, do Tokio. Artysta go ze sobą porwie w różne strony. Współpracujemy ze Stasysem wiele lat i na następny rok cały kalendarzowy właśnie z nim. Ale tyle o tym. Przed nami, proszę Państwa, wystawa, no to już prawie 120 w Galerii Wirydarz, Andrzej Borowski, Malarstwo. Życzę miłego, udanego wieczoru i życzę Państwu też zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo zdrowia w 2017 i nieustannie zapraszam do nas na Grodzką 19 do Galerii Wirydarz. Dużo dobrego, niech żyje sztuka, serdecznie pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Nawzajem, panie.
O, jeszcze tak. Szanowni Państwo, od firmy Telecom World bardzo serdecznie witam, też długoletnia współpraca, jest z nami Katarzyna i Waldemar Kępowie, bardzo dziękuję. Prezent tradycyjny dla naszego artysty i Segafredo Zanetti Poland. Także dziękuję i witam serdecznie właścicieli Telecom World. Też dziękuję za wieloletnią współpracę z Galerią Wirydarz. Pozdrawiam. Miłego wieczoru. Dziękuję bardzo.
Miłego wieczoru. Dziękuję bardzo.